Wiesz, ostatnio przy takiej jednej tak po prostu tak... No tak, wiesz, tak... Zesztywniałem.
No i?
Stop, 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 stop. Ja chciałbym stanowczo zaprotestować przeciwko takim scenom. Na znak protestu wsadzę sobie mazak w nos.
Dzień dobry Państwu. Znaleźliśmy się całkiem przypadkiem w mieszkaniu u sąsiada. Celem ustalenia, dlaczego reszta mieszkańców go nie poważa.
Tak, zgadza się. Chciałem potwierdzić tą informację. Nie poważam tego typa.
Proszę pana.
O co?
Co? To.
A jak się go pyta o pogodę, to on po kostkach gryzie.
Czy to prawda?
Tak. Ostatnio widziałem taką jedną i właśnie tak... Zesztywniałem.
Ci trzej mężczyźni postanowili zaprotestować przeciwko scenom o zesztywnieniu poprzez wsadzenie sobie mazaków do nosa.
Idzie ten blond loczek pederasta.
Ładna dziś pogoda.
Do dupy jest.
Aby zapobiec kolejnej próbie opowieści o zesztywnieniu, wsadzę sobie na znak protestu mazaka w nos. Fali protestów nie udało się już powstrzymać. Cały kraj miał mazaki w nosie.
Chciałbym powiedzieć, jako jednostka aspołeczna, że wsadzę sobie do nosa... To nie będzie mazak, to nie będzie marchew, to będzie banan. No właśnie sobie banana wsadzę do nosa. Ej, możecie już kończyć?
Nie, wiesz co, poczekam, aż sobie wsadzisz.